Witam gorąco wszystkich, ja jestem dariis i zapraszam Was na polski map tour po mapie Georja Farms. Mapę stworzył e, Ichipondo, a pojemność mapy dwadzieścia pięć przecinek osiemdziesiąt sześć megabajtów. Została wydana dwudziestego siódmego października dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. E, jeśli chodzi o sloty na konsolę, na poziomie łatwym pięćset dziewięćdziesiąt, na poziomie średnim trudnym czterysta czterdzieści dziewięć. I mapa wygląda tak. Właśnie. Bardzo prosta mapa. Płaska, z dużymi polami, no i z terenami, e, trawiastymi wokół. Są to dzikie łąki, nie są to uprawne. Jak widać, na poziomie łatwym zaczynamy z tym właśnie sektorem. E, tam jest jedno, jedno poletko, drugie poletko, no i miejsce, gdzie mamy, e, farmę. Jeśli chodzi o cenę pól, tutaj mamy dwadzieścia dwa hektary za siedemset dwadzieścia trzy tysiące, czyli wszystkie są, e, w okolicach dwudziestu dwóch hektarów te pola i ceny są no takie siedemset dwadzieścia, siedemset jedenaście w zależności. No i później mamy te łąki dzikie dwieście dwadzieścia, trzysta sześćdziesiąt siedem, trzysta siedemdziesiąt dziewięć. One też troszeczkę kosztują ze względu na to, że tutaj na mapie tego nie widać, ale gdzieś połowę tej łąki, e, zajmują drzewa. Także, e, można powiedzieć, że, e, są one takie, e, taki las. No dobra, ale t-, pojadę tam, pokażę Wam, o co mi chodzi, bo mm, teren leśny niby jest, ale jest, ale właśnie, ale. Dobra, to za chwilę o tym powiemy. E, dalej, co mamy tutaj? E, kalendarz wzrostów standardowy, żadnych dodatkowych upraw. E, zwierząt nie ma, żadnych zagród. E, tutaj mamy kontrakt, czyli są dostępne kontrakty. E, fabryk nie ma dostępnych na poziomie łatwym. Tutaj znajdziek też nie ma. Także prosta, prostolinijna mapa bez żadnych skomplikowanych rzeczy. Tutaj jeszcze mamy ten sektor środkowy, gdzie znajdują się fabryki i tego sektoru nie możemy kupić. Ten obok już możemy kupić, ale ten nie jest dostępny niestety. E, dalej. Tu jest sprzęt, od którego zaczynamy. Także jak widać, wszystko na dłoni. Pokazane jest to, gdzie mamy domek, gdzie możemy się przespać.
No i co więcej, jeśli chodzi o cienie, światło i barwy w należytym porządku. Tutaj są te właśnie dwa małe poletka, które należą do gracza na poziomie łatwym. <laughs> Fajne są. No i tu jest ten pasek właśnie tych całych fabryk, które są dostępne. Jest stacja paliw, sklep. Dalej mamy, jest handlarz zwierzętami. Tutaj mamy skup czy młyn. Zaraz sprawdzimy, ale to jest raczej skup. Zaraz, dobra, mój błąd. Bo nie mam włączonego tego znaczni-, znaczników nie mam włączony właśnie. Co, czegoś mi tu brakowało, tak łyso było, nic się nie świeciło na niebiesko. No, także jeszcze raz tutaj podjadę, bo jeśli to jest fabryka, to powinno gdzieś to tutaj być, ale to jest raczej skup w postaci młyna. Tak. Jeszcze tylko się... Tak, to jest skup. No i co? Następne miejsce mamy następny skup. Poznaję to z innej mapy. Budynek standardowy. Tu jest słup na uprawy, a tutaj z tej strony będzie skup na produkcję. No i tutaj mamy też znajomy budynek w postaci piekarni. Także mamy piekarnię za pięćdziesiąt tysięcy. Z francuskiego, po francusku piszemy. No i <clears throat> to, ta, to tyle, jeśli chodzi o tą mapę. Nie no, jeszcze wam pokażę ten las tam. Także no, e, mapa prosta. Jak to mówiłem, prostolinijna, nic nie ma skomplikowanego. E, pola dość e, równe kwadraty, także pracownicy też nie będą mieć problemu. Widać, można łączyć te pola spokojnie, bezproblemowo, także powiększyć sobie hektary do e, upraw. No i, i ten. I działać z dużym sprzętem, jak tylko chcemy sobie przetestować jakiś sprzęt duży, dużej e, szerokości, czy tam naprawdę jakiś potężny, no tu nie, nie ma problemu. Także tutaj jest właśnie są, o właśnie, to jest, to jest ten las. No, no i to jest ten problem, że jeśli chcemy, chcielibyśmy pracować no, trochę z drzewami, to to są takie drzewa właśnie e, niełatwe do ścinania, żeby pozyskać proste e, deski. Jedynie co, jeśli są takie drzewa, no to ja to usuwam takim specia-, specjalnym mulcherem na wióry. Także nawet nie są ścinane, podjeżdżam i robię wióry z nich, także to są takie drzewa. Niektóre kombajny mają, em, informację, że nie są supportowane do ścięcia, także kombajnami tego nie pościnamy, tylko ręcznie, piłą. Niektóre może kombajny są takie, które by było, ale to są takie drzewa de-, bardziej dekoracyjne niżeli do przeróbki. No a my na mapie jesteśmy w tym miejscu, także to jest ten teren łąki, no a to tutaj do obrzeży, no to mamy te drzewa, tak? No to dość sporo tego jest i u góry, i u dołu. Także wokół właśnie tak to wygląda. No. No i to tyle, jeśli chodzi o tą mapę. Prosta mapa. No w sumie to było już trochę tych, e, jak to się mówi, map takich dość skomplikowanych, rozbudowanych, a tym razem mamy mapę, e, prostą. Także balans, myślę, jest zachowany, jeśli chodzi o, e, wybór map dla ludzi, którzy poszukują coś płaskiego, prostego, nic skomplikowanego lub dla osób, które chcą się pouczyć, prawda, farmingu, bo jak wiecie, niedawno wyszedł na PlayStation Essential, um, Farming darmowy w F S dwadzieścia dwa, także, um, na pewno dużo nowych, e, osób jest, które po prostu chcą sobie poćwiczyć, a ta mapa jest idealna do tego, się nadaje. To, co trzeba jest, jeśli coś potrzebowaliśmy to postawić, to możemy sobie wykorzystać, e, zwykłe pole, bo jest płasko, nie będzie problemu z budowaniem, nie trzeba nic rzeźbić. No a to, jak wiecie, nie jest takie łatwe czasami, a szczególnie dla osób nowych. Także m-, mapa, myślę, do takich osób może być jak najbardziej stosowna. Z mojej strony to wszystko. Mm, dzięki za uwagę. E, pozdrawiam gorąco, no i widzimy się już niebawem w następnym polskim maptourze. Także na razie, cześć.